Są trzy rzeczy w LoLu, których nienawidzę, przez to ta gra jest według mnie najgorszą grą na świecie i tej rzeczy nie zmieniałem od 2 lat. To jest trochę tak, jakbyś walczył w klatce MMA, ale zamiast klatki byś się w bagnie. Dzień doberek.
A, cześć Alex.
A, cześć Krzysiu. Czy pokażę chomika? Na razie nie pokażę chomika, bo jeszcze mnie dziabnie. Na razie chomik się oswaja i nie chcę go budzić. Jak się chomik zadowoli, to wtedy go dam tutaj do pokoju na kamerkę. Chomik potrzebuje czasu. Nie chcę straszyć chomika na razie. Chcę, żeby się zadomowił, przyzwyczaił się w 100% do mojego głosu. Widziałeś chomika, nie?
Widziałem, widziałem. Fajne imię mu dałeś, Krecik. I w sumie wygląda jak taki krecik czarny.
No bo my właśnie czekaliśmy na krecika miesiąc, nie? Aż będzie czarny cały kret. My nie wybrali...
Czekaliście miesiąc, mały chomik też nie wiadomo jaki będzie, czy czekaliście aż wyrośnie trochę?
Tak. Nie, czekaliśmy, aż będzie czarny chomik. W tym kolorze, którego chcieliśmy.
Aż się taki ten narodzi.
Tak, no nie braliśmy tak o pierwszego, tylko no chcieliśmy czarnego chomika.
Daj mu tam kołowrotek, niech
Ma wszystko. Kołowrotek ma, no, nawet piasek mu kupiliśmy do kąpieli, a chomiki bardzo lubią.
Ma wszystko.
Czy jestem rasistą wobec białych? Nie, ale wolę czarnego chomika. Ja nie mam konta do grania, poza tym no jakbym dał Krzysiowi konto, to by dostał bana w 10 sekund.
Ja jestem league partnerem, spokojnie.
To tym bardziej musisz
<laughs> No.
no. No to ja tego nie miałem nigdy league partnera. Jakoś się nie chciało mi się prosić o to.
No, tak, to też nie każdemu dają, tak szczerze. To jak trzeba się naprosić i trzeba mieć w miarę ten czysty wizerunek, nie?
Tak, i trzeba się trochę naprosić, tak mi się wydaje.
Bo tam chyba Kubonowi nawet nie wiem, czy nie zabrali coś, bo tam był toksyczny. A, no wiesz, ja też miałem dywanik u Riotu i musiałem się tłumaczyć z streama na siłowni, gdzie poleciał pewien troszeczkę rasistowski żart. Z łańcuchem?
No, spróbuj.
To jest dla osób o innej k***ci. Nie wiem, czy powinieneś takie coś mieć.
Nie chcę.
Więc no, rozliczają z takich rzeczy niestety.
Ja wolałbym się Riotowi nie tłumaczyć. Prędzej to bym mógł się Riot tłumaczyć za zbrodnie w tej grze, które popełnia.
Właśnie, niech się Riot tłumaczy, dlaczego nie ma reflinków na RPki.
Niech się Riot tłumaczy, dlaczego nie ma voice chata. A jedyny czat używany w LoLu jest do wyzywania się, napisania top gap albo jungle gap.
Ale myślę, że to jest jakiś krok, który kiedyś będzie. Myślę, że będzie voice chat kiedyś. Bo jak ma coś tą grę przywrócić do życia, tak, że dużo osób zacznie grać, to jest to voice chat. I tak dużo ludzi gra oczywiście dalej, pomimo gdzieś tam może jakiejś tendencji spadkowej.
Ale czemu oni nie chcą tego dać? No voice chat jest w Valorancie, nie wiem, wszędzie jest.
O co się oni boją, że ludzie będą krzyczeć na siebie? Już na tych LPK-ach.
Możemy to jeszcze trochę, wiesz, pobić bobków, podbudować swoje lolowego, a później wlecimy na wyższe rejony.
Dobra. Czyli ty grasz mida bota, tak?
Fajny chomicz, jest kamerka na chomiczka?
Nie, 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 jeszcze nie, bo chomik jest jeszcze trochę dziki, on musi się oswoić, wiesz, Krzysiu?
Czaję, czaję, czaję.
Chodzi o to, że jak ja go teraz będę próbował brać na rękę czy coś, tym bardziej, no jak śpi, to jeszcze by mi się to udało, to jest dalej naruszanie jego trochę prywatności na razie. On musi się oswoić, widzieć, kim jestem, widzieć, że ręka mu się z jedzeniem kojarzy, a nie z, wiesz, atakowaniem go, nie?
No, no, no. Zapach może też przyzwyczaić się.
Tak, musi się przyzwyczaić do zapachu, no. Jak się przyzwyczai i nie będzie się bał, no to wtedy mogę go, nie wiem, wyciągnąć z klatki na chwilę, pokazać widzom.
They have given 24 gift subs in the channel.
No, ale ogólnie mam plan taki, że chomik będzie miał kamerkę na niego, aktywną, ale nie włączoną. Na przykład za jakieś punkty będzie można wykupić chomik zamiast streamera, nie wiem, na 15 minut.
O, zajebiste, zajebiste.
I na przykład, nie
Czyli chomik będzie streamerem po prostu.
Tak, i na przykład, nie wiem, będzie na to cooldown, nie wiem, raz na, nie wiem, 3 dni na 15 minut będzie można wykupić, albo na przykład w donate, nie?
A tam raz na 3 dni 15 minut to jest cały chuj.
No ale będzie, ale tak, ale będzie możliwość za donate'a.
Co 15
Tylko się trochę martwię, że to znaczy fajnie, bo bym zarobił, ale martwię się, żeby po prostu całe życie już byłby chomik na tym, na kamerze, a nie ja. Żeby
No i chomik na streamerce i spoko, no. Ja też kiedyś myślałem, żeby z Lulu zrobić streamerkę i jak na spacer wychodzę, to żeby jej na szyję założyć, to co Bruce taką obrożę miał, że się zakłada na szyję, to testowaliśmy to na psa i też dobrze się sprawdziło.
Tak? No. Kamerę? No, no, no. Tak? No to kurde, fajny pomysł.
No.
No chyba mało ludzi tak robi w Polsce streamerów.
Zwierzę jako streamera.
Tak, tak, ale oczywiście, to znaczy by... <laughs> No, nie, nie kojarzę.
Nie no spoko, powiem tak, moim zdaniem to jest fajne urozmaicenie, nie? Takie coś zrobić.
No.
Jako widz dałbym okejkę, że takie coś powstaje.
No i może parę widzów wrzuci też parę donate'ów, będzie fajnie.
A, no.
Tylko, że muszę ostrzec was, widzowie, że chomik to jest wieczorne stworzenie, więc jak ktoś da donate albo wykupi za punkty, że chomik zamiast streamera, a chomik będzie spał, no to trudno, nie będę go budził ani brał mu domku, nie?
Nie no, normalnie. Budzimy chomika, otrzepujemy go, kamera na łeb i niech za kołowrotku.
No. <laughs> Jak widz mógł napisać coś takiego? To jest jeden z twoich hejterów, co brzydkie rzeczy pisze, a teraz pyta się mnie, za ile wystrzeliłbym chomika z procy. No come on. Siema Remigiusz, Remek nas chyba restreamuje.
Jest nasz streamer. Witamy Remigiusza.
To jest taka nowa moda na Twitchu. Kim jesteś? Streamerem, a ty? Restreamerem. <laughs>
To jest mod dla tych, co nie mają swojego kontentu.
No.
O!
Rel.
I kawkę i wypierdalam. <laughs>
<laughs> Ty, duo grają. El Padre One, El Kelmet One. Diana i Aatrox takie same niki mają.
To prawda, jest to duet, no.
Czyli muszę być ostrożny. No i to był chyba zły pomysł.
Ja na przykład bardzo nie lubię na Aatroxa grać na topie. Nie wiem, czy też tak masz.
Ja pierdolę. On gra Ignite'a? Ej, ja nie widziałem.
O.
Ja pierdzielę, dżungler do mnie przyszedł. Po prostu.
Ciężka linia, no. Musiałby cię spuszować, nie?
No, dajesz?
Dobra, idę.
Nie ma flasha, nie ma Ignite'a.
Zginie.
Nie wiem, psychiczny ten ziomek.
Wylałem się. Ale dymes na topie, no nic, ja tam może zaraz stepuję. Coś skubniemy.
Trochę moja wina. My bad. Co jest?
Eclipse'a ma, to jest broken.
Jedyną słabością Aatroxa jest jego cooldowny na jego umiejętności. Rozumiem, że on kupia Eclipse.
Ale na 9. levelu ma spike'a, niestety. Ma bardzo niski cooldown już wtedy.
No to w takim razie jaka jest słabość tej postaci?
To jest taki champion, że jak nie grasz dobrze, na wszystko wystoisz. Nie ma jakiejś takiej słabości. Nie ma sobie poczapu braku.
Czaję. Tu będą z dżunglerem stać jak coś. Chyba.
Gdzie ten Aatrox? W krzaku chyba siedzi. Aj, mamy go, mamy go. Sięgnął mnie, czaisz? Mogłem od razu flashować. Nie, nie, no odjebałem.
<laughs> Ja nie miałem jak zabić, to nie ma merki, Ignite'a, nic, wiesz?
Nie miałeś, nie miałeś, no.
Jak to mówiłem. Dobra, top lane przegrany. Challenge z Arquelem, kto lepsze staty wykręci? <laughs> 1, 5, 2, 6, to Krzysiu na razie ma lepsze.
W klipkach prowadzisz.
No 6 creepków i niepocieszające.
Biegnę, biegnę do was. Czy zdążę, czy nie zdążę.
Czy nam dwóch typów?
Bardzo możliwe, oni są w chuj silni.
No, dwóch typa nam na 2v4. Ile kosztował chomik plus całe wyposażenie? Klatka była w promocji z 500 zł na 400 albo 300. Chomik, żarełko, piasek, wszystko. No chomik kosztował 400 ze wszystkim 90, 480 zł. Gdyby nie promocje, to około 700.
700 zł za chomika?
Ze wszystkim.
Z wszystkim. A, ze wszystkim.
Klatka, wszystko.
No, no. Sporo. A sam chomik ile?
5 dyszek? 40?
5 dyszek, ale to git. A w tej samej był cenie, co inne chomiki? Ten czarny?
Nie wiem. To nawet nie pamiętam. Nie patrzyłem na inne w ogóle chomiki. No chciałem tylko czarnego kreta, no. <laughs>
Cześć, cześć. Kurwa. Ile on się leczy?
Dajmy FF-a, bo ta gra jest cringe po prostu.
Tak, ja oddałem tej gierce.
Nie, to nie, że twoja wina, tylko dajmy FF-a, no. Po prostu, no, nie możemy tego wygrać. Mogę wam pokazać, jak chomiczek na kółku biegnie. Tutaj macie.
Tutaj donate już sprawdzam. Proszę cię, Krzychu, wyłącz łączenie czatu. Łączenie czatu wyłącz.
Tu macie chomiczka. Co, wyłączasz łączenie czatu?
Nie, to paru widzów prosi, żeby to wyłączyć, ale zostawię.
Dobra, jaką masz rangę? Myślę, że już jesteśmy tak starzy, że nawet jakieś ruskie serwery, gdzie ludzie mają tego kwadratowe ekrany, będą grać lepiej od nas. No taka prawda.
Będą. Tym bardziej, że na przykład jedno miejsce w Challengerze ma inaczej.
No.
20 miejsc w Challengerze może mieć jeden człowiek na przykład. No może przez nie 20, no ale 5 kont mają. Ludzie mają tak. Że wbija Challengera, robi nowe konto, wbija Challengera. A w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale ja taki trend obserwuję, że właśnie te grupki, które cię szkalują, trochę już są same wewnątrz siebie szkalowane, nie?
No.
Że już ci ludzie, którzy na Twitterze, sami już mówią, ej, kurwa, ale wy przesadzacie, odpierdalacie i ogólnie to beka z was, nie?
No.
Z tych osób, które tam szkalują.
No dlatego ja się nie udzielam na Twitterze ani nigdzie, bo po prostu ci ludzie, co mnie hejtują, sami się orają. I są bardziej jebani niż sam ja, no to tak jakby nie muszę nic robić.
Sami się orają, no. Tak, tak.
Tak jakby ktoś zakłada Twittera, żeby mnie jebać, po czym ten ziom jest bardziej jebany ode mnie, to trzeba się postarać.
Się odbanuję za donata, więc wiesz co, to musiałbyś donata Bruce'owi wysłać, a nie mi, żeby cię odbanował przede wszystkim.
Zjebałem.
Przejebanie cię na Riven. Musisz cofnąć, tepnąć i dopiero wtedy zaczniesz wygrywać. O właśnie, tego zabrakło.
Ja pierdolę, odjebałem.
No. Jak gość ma TP, Ignite'a, a ty masz TPK?
Nie, wiesz co, ja mechanicznie zjebałem po prostu. Ta Riven we mnie wjechała level 1. Ja po prostu użyłem W w powietrze.
A.
Ona wjechała level 1 i przegrała trade'a z Ignite'em, a później użyłem potki, no. Tak pechowo to było. No, grube paluchy, no. Przyrzekam, jakbym na bieżąco grał w Lola, bez przerwy, także normalnie gram, to bym ją zmasakrował tutaj.
Nie wątpię, nie wątpię. Wiadomo, że tutaj szlifować trzeba za każdy dzień.
Ale to już nie... Ty, ja gram z runy.
I jeszcze złe runy do tego.
Nie, bo gram Conquerora, wydaje mi się, że Graspa powinienem grać.
A, no to Graspik tutaj na pewno.
No, no, no. Nie wkurwiajcie, że ktoś zarabia na twojej pracy. Co masz na myśli?
To jest zrobione twojej pracy. O Remka restreamera chyba chodzi.
Aha.
<laughs> Też nie wiem, czy restreamuje. Też jakby nie było, daje zawsze, wiesz, tak jak samo jak z YouTube'em, nie? Niby ktoś restreamuje, ogląda te rzeczy, ale z drugiej strony też daje jakiś zasięg.
Jakbym był jakimś artystą muzycznym i by ktoś słuchał mojej muzyki, to by mi to nie przeszkadzało, bym się cieszył. Na przykład wydaję kawałek, który zrobi, nie wiem, 10 tysięcy wyświetleń, bo jestem, nie wiem, na przykład małym artystą muzycznym, a obejrzy, usłyszy ten kawałek za darmo, powiedzmy, nie wiem, pełno ludzi, bo pełno streamerów obejrzy. Mi się to opłaca, nie?
To się opłaca, no.
Nie, no powiedzmy, jestem piosenkarzem, mój kawałek, powiedzmy, mam płatną płytę, nie, mogę zarobić, zrobię 10 tysięcy wyświetleń, trochę na nie zarobię, ale na przykład, nie wiem, obejrzy to multi pełno streamerów, tak? Nic na tym nie zarobię, ale nagle piosenka będzie miała 100 tysięcy wyświetleń, no to jest spoko, więc no mi nie przeszkadza, jak Remek restreamuje. Jakby, jeśli shoterzy nie będą robić o mnie filmów ostatni raz, czy jacyś inni twórcy, to oni zarabiają na mnie, nic z tego nie mam, ale będę miał mniejszy zasięg, jak oni przestaną to robić, jak zrobią to problem. Po prostu jak ktoś chce robi ze mną szoty na YouTubie, czy nie wiem, ostatni raz sobie prowadzi kanał, to mi to nie przeszkadza.
Ja też myślę, że ty jesteś takim trochę dirty pleasure widzów.
To znaczy?
Że lubią cię pooglądać, ale trochę nie chcą się z tym, wiesz, obnosić. I na przykład oglądają Remka, żeby nie było, że siedzą u ciebie, ale lubią cię pooglądać.
Pewnie tak jest.
Dzieciaczek. Chłop tylko... Ja uwielbiam tych toplanerów, co tylko i wyłącznie polegają na Ignite, nie?
To działa tylko jak grasz na słabszego gracza.
Ale powiem tak, ale nie dziwię się, że ludzie grają Ignite'a, bo według mnie Tepek jest, no, chujowy. Serio jest chujowy.
Ignite buffa dostał jeszcze.
Co?
Ciekawostka. Ignite buffa dostał niedawno.
A no tak, w sumie ty, no. A Tepek jest...
To takiego chyba 50 obrażeń w late game więcej bije, nie? Na 18. Ale to i tak.
No i tak, Tepek to jest cień. Cień. Podgrzewasz płatki z mlekiem, czy nie?
Ja mam taki patent, że wszystkie płatki, które robię, robię tak. Zalewam wrzątkiem troszkę, żeby zmiękły.
Ale wodą?
No, wodą, wodą. A później zalewam zimnym mlekiem, bo ogólnie lubię mleko w płatkach.
No.
Ale nie mam jak podgrzać, bo nie mam mikrofali. W piekarniku bym mógł niby.
Okej. To ja robię tak, że daję płatki i zalewam je mlekiem i wsadzam do mikrofali. A jako że już są zalane trochę od góry, to te od góry jak się zagrzeją, to nie będą wysuszone.
Okej, no to tak bym miał mikrofalę, też bym tak robił.
Bo ja lubię miękkie płatki i lubię ciepłe mleko. Nie lubię chrupiących płatek, tak szczerze. Wolę jak są takie...
No tak, tak.
No...
Mięciutkie się przyjemniej je, niż takie twarde.
Tak. Jak chcę sobie pochrupać, to mogę zjeść sobie, nie wiem, ogórka. Marchewkę.
<laughs> A masz tak, że czasem sobie ogórka albo marchewę kubniesz?
<laughs> Uwielbiam ogórki, kocham ogórki.
Ogórki. Takie, ale to
Kiszone albo te...
kiszone czy takie klasyczne z pola?
Kiszone, ale lubię też te takie korniszony w ostrym chili. Te takie małe, pikantne, takie ostre, kwaśne.
A,
Pycha.
a że marchewkę? To też ciekawe.
Marchewki nie lubię.
Mimo marchewka to jak chipsy można jeść.
Marchewki akurat nie lubię, no ale to był taki jako przykład.
A, nie lubisz?
Nie lubię marchewki, ale tak do pochrupania jest dobra.
No. Dobra, dobra. Trzymacie się, chociaż kurde ten Swain mega twardy.
Mam go?
Ale widziałem, że ten raz się u ciebie dobrze przyjmuje. Ludzie lubią pooglądać tego Rusta.
No.
Tam mówiłeś kiedyś, że to jest jedna z tych gier, w których jesteś...
No to jest taka gra, gdzie uważam, że no umiem w nią grać. O LoLu bym tak nie powiedział.
A chuj to wysyłasz pieniądze. Nie no, nie ma co ci ujmować, stary.
Pierdolicie na tym czacie, jakbyście nie znali Bruce'a, przecież on zawsze zmienia zdanie w zależności od humoru ludzi na TikToku czy tego, co mu powie ktoś z większym autorytetem.
No, moim zdaniem w LoLa też dobrze grasz, tak naprawdę. O, zobacz jakiego człowieka wpierdoliłeś.
Sam nigdy nie jest stały w tym, co mówi, bo nie myśli dłużej niż 5 sekund.
Outplay sadzony, silence, heal, kurwa. Ty mówisz, że nie umiesz grać.
O, siadło.
My bad. Co znaczy my bad? To już niepotrzebna RK.
My bed, moje łóżko.
Mhm. O kurwa. Ja mogę się bić.
No, to jest 2 na 4, nie biłbym. To nie jest dla nas korzystne, nie? Ja muszę spierdalać, chyba też nie żyję.
A, wybacz.
No, pięciu właśnie. No, bo oczywiście możemy zawsze brać pod uwagę, jesteśmy silni, możemy się bić, ale z drugiej strony cała drużyna jest na dole, nie? Mamy Atakana, to wiesz, źle nie wychodzi. Runa City, no. Tenacity to ona jest później zawsze brana, nie? W większości gier. Ogólnie ginięcie za ich...
No zabiłem Kane'a jeszcze. Co mówisz, Krzysiu?
Co?
Co mówiłeś? Przerwało cię.
Średnio się opłaca inhiba.
Ale zabiłem Kane'a jeszcze.
No dobra.
Remek, zabiłem Kane'a i oni zrekalowali wszyscy. To chyba worth it, czy nie?
No, jak zabiłeś Kane'a, to okej.
Jak Remek?
Idę do was do mida.
A, powiedziałem do ciebie Remek.
Remek.
Jezu, przepraszam, nie chciałem ci tak pocisnąć.
Dobra.
Przepraszam. Wybaczysz mi, to nie celowo, nie celowo.
Tristanka! No tak, wkurwiłeś mnie, nie? Tym Remek. No już nie chciałem cię denerwować, przemilczałem, ale mówię, dobra, wrócimy tego po grze. Ale wiesz, to nawyki, nawyki, tak? Ja też bym grał z kimś dużo duo, to zdarzyłoby się pomylić. A zdarzyło ci się do dziewczyny powiedzieć imieniem innej dziewczyny?
Nie.
Dobra, walka jest. Mi się zdarzyło. No, ja niechlubnie powiem, że też mi się zdarzyło. Kurwa, ten mój teleport to jest chyba samobójstwo.
Miniony? Cokolwiek?
Nie no. No to...
Spokojnie. 10, 3, 11, Swain.
Nie zdążyłem wstać, nie? Nie, już było po walce. Niepotrzebnie, niepotrzebnie.
Kończę grę. Krzysiu, kończę grę.
Dobra, no my gonimy, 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 gonimy.
Goni.
A nie wiem, czy dogonimy, stary. A dobra, jest inhib za inhiba. To...
Kurwa.
Leciutko.
Ty no nie wiem.
Zobaczymy. Chyba, ale chyba tak. Dawaj. Miniony może. O kurwa.
Ja pierdolę! Chłop pod towerem siedzi. My bezużyteczną Tristanę też, nie?
Dlatego nienawidzę tej kurwa gry.
My frontline'u, to jakby team kompowo średnio stoimy, nie? Ciężko się gra, nie da się za bardzo podejść.
Chłop napisał, że nie ma 200 daszy, tak jak ja. Jestem ciekaw, czy chłop spędził chociaż sekundę patrząc się, no nie wiem, nie robiąc nic. Chwila, no może się przypierdalam na siłę.
A chuj tu wysyłasz pieniądze. No tam próbował cię sfollowować, nie siadło.
Krzysztof Tusk, wielkie dzięki za wsparcie.
No też brakło ci jednego autoataku, jakbyś zabił, dostał resety.
ZL8, raz przyszła laska 10 na 10 do Bruce'a, rozebrała się i powiedziała: rób to, co umiesz najlepiej, a ten debil odpalił ligę i dziękował za
To i by to poszło jakoś. No chuj, warto było zaryzykować. Ale już jest lepiej niż poprzedniej.
Chwila, patrzę, co ta Soraka robiła. Nie no dobra, tak jakby no biegła. Moja wina w sumie. Ty no biegła da Achilla. Okej. Nieważne. Są trzy rzeczy w LoLu, których nienawidzę, przez co ta gra jest według mnie najgorszą grą na świecie i tej rzeczy nie zmieniałem od 2 lat. Po pierwsze, runy Tenacity. Brakuje w chuj runy z Tenacity, bo ta gra...
Ale ona kiedyś była i moim zdaniem ona też psuła trochę grę.
A ja uważam, że ta gra idzie w pokroju kurwa Valoranta. Dostaniesz pod jednym kątem złego flesza i równie dobrze możesz ściągnąć ręce z klawiatury i myszki. To jest bez sensu. Dostaniesz dobrą kombinację stuna i po prostu puszczasz i się gapisz na ekran. No, to jest bez sensu. Uważam, że każdy powinien móc walczyć. Bo LOL jest do jednej bramki. Dostaniesz kurwa sierpa podbródkowego i do widzenia. Nie możesz kurwa się zachwiać, wytrzymać i się garda i się bronisz, tylko kurwa dostaniesz odpowiednią kombinację stuna i jest sayonara.
Jak nie jesteś tankiem, to tak często jest.
No właśnie, to jest irytujące.
Chyba że masz właśnie jakiegoś supporta, który cię obroni, ale no raczej tak, ale wiesz co, z drugiej strony, dzięki temu, że tak jest, to ta gra bardziej kara za błędy i nagrada za dobre zagrania. Więc jest wyraźniejsza, bo jakby każdy miał tenacity, miał sporo HP, albo nie da się go zburstować, to byłoby to takie trochę nijakie. A tak to widzisz, o, ten nie ma tenacity, dostaje stuna, ginie. A jak tank ma tenacity, jest, wiesz, twardy, no to dostaje stuna i nic się nie dzieje.
No dobra, ale jak dostajesz 9-11 sekund CC duration w każdym fajcie, to jest trochę tak, jakbyś walczył w klatce MMA, ale zamiast klatki byś się napierdalał w bagnie. Nogi, kurde, stopy w bagnie i się napierdzielasz z ziomem.
Dlatego jak masz walkę w bagnie, to lepiej strzelać z procy niż machać patykiem.
A, dobra, grajmy. Poirytowałem się troszeczkę.
Ale wiesz co, no z drugiej strony jak zacznę nasze team compy, to oni mieli tak, Swaina z Rylają, ogólnie z Syndry i dużo ceceków, a my mieliśmy kurwa Soraka, Tristana, Viego, Wiktor. Nasze ceceki to był Stun i Fiora. No i to był <laughs> Stun od Viego i moja klatka. Pozdro. To <laughs> postrach, nie? Nie można się zbliżyć.
Po prostu boli mnie to, że w dzisiejszych czasach coraz mniej to, co ja zrobię w LoLu, jest niezależne dla tej gry. Chodzi o to, że on tu team comp jest ważny, to czy jungler dobrze tu zagra, czy nie wiem, bot nie zrobi 0-10, czy nie wiem, top laner nawet, nie wiem, nie zrundownuje. Tak jakby z roku na rok masz coraz mniejszy wkład jako jednostka w tej grze. No, co zrobisz, jak ci jungler powie fuck you i idzie AFK? No nic, nie?
No top tak czasem wygląda. Top tak czasem wygląda.
Wydaje mi się, że kiedyś, jak byłeś naprawdę dobry w LoLa w czwartym, trzecim sezonie, no dobra, może nie w czwartym, trzecim, w czwartym, w piątym, gdzie ludzie już większość ogarniała tą grę, to jak miałeś skill gapa, to masakrowałeś.
Ja nie byłem nigdy dobry w LoLa.
Teraz, no nie wiem.
No tak, ale wyobraź sobie teraz tak.
Teraz to, no.
Mówisz, że jest skill gap, masakrujesz. To dobra, ty masakrujesz, ale dzisiaj twój bot jest zmasakrowany i to, że ty zmasakrowałeś, nie ma znaczenia.
To wytłumacz mi, czemu pamiętam, że był okres, kiedy Faker hardstackował w diamencie, nie wiem, w którym tam splicie sezonie, był moment, że kilka prograczy przyszło i Faker i chyba jeszcze ktoś dużo gier na przegrał w diamencie, miał problem, żeby tak łatwo wyjść z diamentu. To czy to jest wina Fakera?
Bo go snajpiłem i to gierkę grał na mnie na midzie. I powiedział tak. Fucking server US, I can't win. A to po prostu bestia z Bełcza.
Czy jeśli Faker przegrał kilka meczy, albo nawet no tak z 10 meczy, smurfując na diamencie, to to jest jego wina, że przejebał te 10 meczy? Bo po prostu jest za słaby na diament westowski?
Wiesz, to pewnie też se testował. Solo kolejka to też jest trochę inny sposób gry niż na proplayu. Byli gracze, co mieli 1000 LP w tym. Nie 1000 LP. No, był taki gość, Forelen Lord, no 3000 LP, był top 1 rankingów na Westie.
No.
Wszedł na proplay i dostawał po mordzie od graczy, wiesz.
No bo proplay jest troszeczkę inny, nie? No niż solo kolejka, to wiadomo. Ja na przykład uważam, że na proplayu taki jungler jest totalnie useless, a na solo queue jest totalnie broken. A wiesz dlaczego?
A nie zgodzę się, nie zgodzę się w sumie, że jest useless.
Ej! Nie, no ja się zgodzę. No właśnie. No bo chodzi o to, że jungler tym jest słabszy, tym jest lepsza komunikacja w drużynie. No bo ja często patrzę, bo nawet nie myślę, gdzie jest dżungler. Ja pamiętam, że jak grałem duo z kilkoma partnerami, tak oni mi mówili na przykład: uważaj, uważaj, bo zaraz będzie ciebie dżungler, to już byłem czujny, nie? Troszeczkę do tyłu się cofałem i nie ginęłem.
No.
Sama takie info, uważaj, zaraz jest dżungler, dżungler jest w topside. Po prostu, tak z automatu, nie?
No tak, ale w domyśle, nie? W domyśle jest tak, że każdy z graczy powinien sam analizować, gdzie jest dżungler.
No. Ja nie umiem trakać dżunglera, nie myślę o tym podczas gry.
Ja też mam z tym problem. Ja mam też ten sam problem.
No. Bo nie wiem, czy on nie zacznie od enemy, czy od naszego lasu.
A to można sprawdzić. No, bo to też jest kwestia takiej wiedzy, nie? No, to jest taka wiedza ogólna typu, że ten dżungler zazwyczaj startuje tu albo tu i możesz z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić.
No tak, ale ja o tym nie myślę. Ja mam w ogóle tylko, że timer 2:33 minuta jest niebezpiecznie trochę safe. No i tyle w sumie.
Na przykład, no, możesz mieć takie timery w głowie.
Ale ja nie umiem trakać dżunglera, no nie umiem.